ósmego listopada, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Łukasza. Jeśli brat twój zawini, upomnij go i jeśli żałuje, przebacz mu. Piękne słowa Jezusa. Jest, <clears throat> przepraszam, wiele w naszym życiu przyczyn, sytuacji, dla których się obrażamy. Tak przysłowiowo, w cudzysłowie mówiąc, dzisiaj młodzieżowo, strzelamy fochy. To złość, to zazdrość, nieporozumienie. I zobaczmy, Jezus dzisiaj w Ewangelii nie mówi o żadnym powodzie tego, że się obrażamy. Nie mówi o, o właśnie o zazdrości, o nieporozumieniach. Mówi jasno i wyraźnie. Jeśli twój brat zawini, upomnij go i jeśli żałuje, przebacz mu. Trzeba mieć mocny charakter, ale przede wszystkim trzeba mieć dużo w sobie ogrom miłości, aby nie potrzebować powodów do wybaczenia. Bo my często potrzebujemy właśnie chyba dowodów. Ktoś nam coś musi udowodnić, pokazać. Często musi się przyznać w jakiś sposób, żebyśmy mogli mu no, podać rękę. A Jezus dzisiaj mówi radykalnie, stanowczo. Nie szukaj powodów. Po prostu przebacz. Pochyl się nad tym, z którym masz jakąś relację złą, pełną nienawiści, pokory. Musisz się uczyć każdego dnia. Wybaczyć nie siedem, ale siedemdziesiąt siedem razy. Nieskończoność. To jest lekcja miłości, której dzisiaj uczy nas Jezus. To jest lekcja wiary. To być prawdziwym chrześcijaninem, naśladowcą Chrystusa. Zobaczmy, ile my w sobie, w swoich sercach nosimy urazy, ile nienawiści, ile niechęci. Może my nieraz <clears throat> często ze sobą nie jesteśmy tak skłóceni, że gdzieś tam sobie coś co chwila wyrzucamy, jakieś mówimy słowa, ale potrafimy nie rozmawiać ze sobą tygodniami, miesiącami, a nawet latami. Bo gdzieś jeszcze tkwi tam we mnie jakaś zadra, którą mi ktoś zadał z bliskich, z rodziny, z najbliższych.
Ona jest, ona tam nie kuje mnie mocno, ale jak poruszę jakiś temat, no to tak. Żeby to wyrzucić, trzeba w pełni wybaczyć, w pełni wylać miłość Chrystusa w tą relację. Jeśli samemu nie umiesz tego zrobić, jeśli nie umiesz tego dokonać w swoim sercu, proś Jezusa, aby On to uzdrowił, aby uleczył tę często twardą, zgorzkniałą, pełną zła relację międzyludzką. Nie siedem, a siedemdziesiąt siedem razy. Na tym polega prawdziwa miłość. I to, co było w niedzielę o, o przykazaniu miłości, kochaj bliźniego jak siebie samego, to można troszeczkę połączyć ze sobą. Jeśli chcesz być też tak mocno kochany, jeśli chcesz, żeby i tobie wybaczano, to i ty wybaczaj. Na ten piękny dzień, abyśmy umieli wybaczyć urazy innym ludziom, abyśmy może zadzwonili, zatelefonowali do kogoś, z kim już nie rozmawiamy kilka miesięcy. Powiedzieli sobie miłe, piękne słowa i nie nosili w swoim sercu urazy. Z serca wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego poniedziałku i do zobaczenia do jutra, do wtorku.